Siema, siema widzu, dzisiaj jest wyjątkowy odcinek, dlatego, że po raz pierwszy na tym kanale ja tobie, widzowi, daję prawo głosu i zapytałem was na Discordzie, co chcecie najbardziej zobaczyć. Na Discordzie, na którego bardzo was zapraszam, link w opisie. I najbardziej chcieliście na Discordzie zobaczyć odcinek o Narcyzie i jego disie na Psycho Couple, co e, według mnie no nie jest najgorszym pomysłem, bo mnie to bardzo ciekawiło. Dlatego zrobiłem to, co każdy porządny youtuber by zrobił, czyli wszedłem na kanał Narcyza, a tutaj dos- dosłownie nic, nie, nie ma śladu, nie ma śladu poza żadnym disie i przez chwilę sądziłem, że ja mam jakiś kuku w głowie, co no w sumie i tak mam kuku w głowie, no bo oglądam polski YouTube na co dzień. Ale nie, nie, tym razem to nie ja, to nie były zwidy, był diss i są nawet reuploady tego, ale jaki jest powód, że tego dissa nie ma na Narcyza kanale? Psycho Couple, czyli najbardziej odporna na hejt para, która nie wyłącza dislike'ów, nie wyłącza komentarzy pod filmami, bo, bo są odporni na hejt, co nie? Usunęli diss Narcyza na nich. I nie dość, że usunęli ten diss, to jeszcze chcą go <laughs> pozwać.
Jesteśmy już po spotkaniu z adwokatem i generalnie dzisiaj powiemy Wam jeszcze, jak sobie to rozpiszemy, e, czego będziemy się domagać w postępowaniu.
Oczywiście będziemy domagać się zadośćuczynienia finansowego, a kwota myślę, że no, będzie dla niektórych zaskakująca, ale to po prostu tak trzeba zrobić.
Chcielibyśmy też powiedzieć do innych twórców, że nie możecie wykorzystywać sobie czyjegoś wizerunku bez jego zgody
Tutaj mają rację, pod takim względem, że na przykład, nie wiem, jesteście na siłowni, nagrywacie sobie jakąś dziewczynę z daleka i potem wrzucacie na y, YouTube'a jako y, Secret Hidden Camera, dziewczyna, dupa, coś tam. No tak, w takim sensie nie można używać kogoś wizerunku, ale jeżeli ktoś jest osobą publiczną taką jak oni, no to można wykorzystywać ich wizerunek i taki Narcyz może sobie nagrać y, dissa, który jest parodią, lub ja sobie mogę nagrać krytykujący film, ich filmy, bo to wszystko podlega pod prawo cytatu, ale to mniejsza, nie będę gadał o jakichś prawach i tak dalej. Zobaczmy dalej, co oni mają do powiedzenia.
albo obrażać tej osoby w sieci, ponieważ mogą Was za to czekać konsekwencje prawne.
Oho, D J Parasite w tamtym czy poprzednim roku, gdy mówił, że pozwie każdego, kto pisze negatywne komentarze. Historia się powtarza. <laughs>
Robimy to wszystko po to, żeby uświadomić ludziom, że pewne zachowania nie są bezkarne.
Według mnie bardziej bezkarne niż to, że na przykład taki Janusz jeden dwa trzy trzy cztery napisze, że jesteście głupi pod komentarzem. Yy, powinno być to, że ro- zrobiliście film, gdzie dosłownie na miniaturce pisze AliExpress y, virus detected, a tytuł to pierwsze zakupy ubranek dla dziecka. No kupujecie dla dziecka ubrania i clickbaitujecie to, że niby wirus, y, ten koronawirus wszedł. Bodajże tytuł był kiedyś inny, ale nie pamiętam, nie jestem pewien jaki, ale coś z koronawirusem właśnie.
Ludziom, ale nie tylko twórcom, też osobom, które w internecie się nie udzielają jako twórcy, ale
Ale też tym, którzy są atakowani, żeby też mieli świadomość, że mogą się bronić. My za chwilę będziemy rodzicami.
I nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ktoś atakował nas, atakował nasze dziecko, nas jako rodzinę. Po prostu będziemy się bronić.
Wiecie, co by było najlepszym mechanizmem na obronę dziecka przed hejtem? Nie używając go dla wyświetleń! Wow! Bardziej jakbym wiedział, że jestem postacią kontrowersyjną na YouTubie i niezbytnio lubianą. A wy teraz jedyne, co robicie na swoim kanale, to właśnie używacie swoje jeszcze nienarodzone dziecko dla wyświetleń. Przecież to jest... Ja bym nie chciał być tym dzieckiem, no bez kitu. Rodzisz się, po pięciu czy sześciu latach już ogarniasz, co się dzieje i ogarniasz, że sześć lat temu twoi rodzice używali cię dla wyświetleń na jakimś YouTubie, no bez przesady. A parę miesięcy przed tym, jak cię używali dla wyświetleń, robili Kissing Challenge. Tego filmu już nie ma na ich kanale i ty tyle dobrze, nie? Ale dobra, wróćmy do tego, po co wszyscy się zgromadziliśmy, czyli diss na Psycho Couple przez Narcyza. Zobaczymy, co takiego Narcyz tam powiedział, że chcą, chcą go pozwać na sto tysięcy złotych. A ty, widzu, wiem, że rzadko dajesz lajki, ale w tym odcinku zbieramy na pozew od Psycho Couple. Tak, jeżeli pozwał mnie na sto tysięcy, to będę mógł im dostarczyć sto tysięcy lajków, więc poproszę sto tysięcy lajków pod tym filmem. Zawołajcie mamę, tatę, psa, żeby zlajkowali ten film. Dziękuję ślicznie. No i możemy oglądać diss na Psycho Couple Narcyza.
Ola, Clown, Kamil, Down, Psycho, Black Couple, Fe, witam was, cyrku czas, Kamil, co? Slow-mo.
Tak, nie mam oryginalnego teledysku, który był wraz z tym dissem, no bo niestety nie mam jeszcze maszyny do cofania się w czasie i nie mogę jakby pobrać tego filmu, skoro go nie ma, tak? A na razie co widzę, za co niby mogliby go pozwać, to to, że powiedział, że Kamil to down. Na, na, naprawdę, za to, że powiedział na Kamila down, to, to chcą go pozwać na sto tysięcy złotych. Ja na swoim Discordzie co chwilę wyzywam widzów od debilów i tak dalej, więc widzów proszę cię, nie, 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 nie pozwij mnie, proszę, zostaw lajka i zapraszam na Discorda, bo tam jest bardzo milutka, y, miła, y, przytulna, rodzinna atmosferka.
Hej, ja jestem Kamil, a to moja żona Ola. Czasem mówi do mnie tato, ale my to nie patola. Psycho Couple na nas mówią, ta nazwa zobowiązuje. Psycho Kamil, psycho Ola, mózgu nam chyba brakuje.
<laughs> Narcyz mówi Psycho Couple, że są patolą oraz że im brakuje mózgu. Narcyz, przypominam, Narcyz, który jest autorem filmów takich jak yy, Jestem bananem?
Hi people, ulubiony youtuber oczywiście. Ten film poucza, a banan utucza. Zaraz go zjem, zaraz go wysram, bo w pupie mnie ściska.
Uwierzcie mi, nie chcieliście tego widzieć, ale wam to wytłumaczę, co się właśnie stało. Zjadł jakieś banany ze skórką w sklepie i na końcu pokazał pełną gębę banana. Nie rozumiem, dlaczego na polskim YouTubie w ogóle akceptujemy w jakimkolwiek stopniu takie filmy. Jakby nie wyobrażam sobie, żeby takie filmy istniały na amerykańskim YouTubie i ludzie się jeszcze z tego śmiali. Nie, nie rozumiem, co jest w tym śmieszne, nigdy tego nie zrozumiem. Mnie tylko taka żenada i wstydzę się przez takich właśnie osób być Polakiem. Bo wyobraźcie sobie, że jakiś na przykład taki PewDiePie wchodzi na polski YouTube i pierwsze co widzi to Daniel Magical, Psycho Couple i to.
Mój wzrok rozpraszał się, mój szept skrada się w sen, mój wzrok przyćmiał, będziesz moją Heleną,
Nie wiem, może jestem po prostu za stary na to, albo mnie to po prostu, no nie śmieszy, nie śmieszy mnie to i nie rozumiem, dlaczego ludzie by się z takich rzeczy śmiali. Ale jedno, co mnie bardzo śmieszy w tym wszystkim, to jest Narcyz, który w jego disie powiedział, że Psycho Couple nie mają mózgu oraz oni są patologią. <laughs> A przed chwilą oglądaliśmy właśnie takie filmy, gdzie wpiernicza do nuty na twarzy Czuksa podczas słuchania nuty Czu. Chcę o tym zapomnieć, naprawdę nie jestem z tego dumny, że to oglądaliśmy, wy pewnie też nie. Jedyne, co mi się przypomina, czytając ten tekst i patrząc na oba kanały, to jest ten mem ze Spider-Manem, który Spider-Man, wiecie, pokazuje sam siebie. Ale po tym, gdy obejrzałem właśnie Narcyza, myślę, że mam nareszcie jaja, żeby obejrzeć TikToki Psycho Couple, tak? Więc widzu, dobij dwadzieścia tysięcy lajków pod tym filmem i razem obejrzymy TikToki Psycho Couple. Nie, nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale właśnie to powiedziałem, więc dwadzieścia tysięcy lajków, proszę, dziękuję. Nie, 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 w sumie to nie proszę, błagam, nie.
Ola jest też jak gwarancja, gdy jej nie ma, to nie biorę. Zrobiło mi się gorąco, chyba zaraz się rozbiorę. Pomijając już te kwestie, że mam żonę jak maszyna. Kocham Olę, chcę mieć dzieci, a Ola nie chce mieć syna.
No i w sumie to tyle w tym disie, no bo nic ciekawego Narcyz nie powiedział. Na pewno nic takiego, żeby go pozwać na sto tysięcy złotych.
I nie będziemy nikogo krzywdzić.
No nie.
Ale będziemy robić, co, co nam się podoba. I nie przestaniemy.
Nikogo nie będziemy krzywdzić, ale Narcyza posądzimy o sto tysięcy złotych i zablokujemy mu dostęp do jego social media, w sensie taki pozew mu wyślemy, to, to dokładnie.
Kolejna bzdura, której nie lubię, jak ktoś pisze i co ktoś uważa, jeżeli chodzi o to, że jeżeli coś w internecie robisz, to musisz być nastawiony na to, że ktoś to skomentuje, że ktoś cię skrytykuje, że ktoś cię może obrazić. Musisz jakby wiedzieć, że coś takiego może się wydarzyć i liczyć się z tym.
No tak, jesteś osobą, która coś tworzy, o ile to twórczością można nazwać, aby ludzie to oglądali. Dlatego też masz się liczyć z tym, że nie każdemu się to spodoba i jakaś osoba może na przykład nagrać o tobie film, skomentować negatywnie lub pozytywnie lub neutralnie, po prostu wyraża swoją opinię, tak na przykład. A więc o mnie nagrał film dwa lata temu, z którym na przykład po części z krytyką się zgodziłem, po części nie, ale jakoś to przyjęłem i nie jestem takim egoistą, że jeżeli ktoś mówi coś negatywnego o mnie, to nie, on nie ma racji i tyle.
To ja mam uważać, że jak ty wychodzisz na ulicę i komuś się nie spodoba, jak wyglądasz, to może dać ci w pysk. No bo przecież ma prawo mu się nie spodobać to, więc niech ci da w pysk. Niech cię zwyklina, bo przecież może tak zrobić. No nie, to będzie okej, może wyrazić swoją opinię.
<laughs> On właśnie porównał przekazywanie swojej opinii oraz krytykując ich rzeczy, to jest równowartość tego, jakbyś, nie wiem, dał komuś w mordę na, na, na świecie w prawdziwym. No, no dokładnie, to jest, to jest to samo, no praktycznie to samo.
Nie, przez trzy, nie, przez dwa dni nie możemy czytać.
Nie, nie chcę. No, dopóki się nie skończy ta relacja.
Nie, nie pisz, znaczy ten...
Widzicie to? Wi- widzicie ilość tutaj relacji? Ja to wszystko obejrzałem i jakby najważniejsze rzeczy na nagrałem specjalnie dla ciebie, widzu, więc proszę zostaw lajka, no uwierz mi, to było takie poświęcenie, żeby to obejrzeć, że ja, ja nie wiem, czy ja będę korzystał z internetu przy, w tym miesiącu, no, no w tym roku. W tym ciągu relacji na ich story on się właśnie wypowiadał o hejcie. Mega mnie to zafascynowało, jakim człowiek może być egoistą i jak ja bardzo nie lubię polskich youtuberów.
Dwa dni nie możemy czytać.
No, dopóki się nie skończy ta relacja.
Nie, nie pisz, znaczy ten...
Nie piszcie.
Nie piszcie tego, co, znaczy mówię do tych, tych, wiecie, którzy nie ogarnęli.
Opiniotwórczych.
Ci, ci co ogarnęli, niech piszą.
Po prostu nie.
Ci, co nie ogarnęli, prześpijcie się z tym
I nie wracajcie.
i nie wracajcie.
Dobra, po prostu, po prostu nie.
Problemem największym w ich kanale jest to, że ona po prostu zgadza się ze wszystkim, co on mówi, jakby ona własnej opinii nie ma, a on jest takim egoistą, który no po prostu zawsze się wymądrza i zawsze musi być mądrzejszy i on zawsze ma rację. A na ostatnim klipie szczególnie to widać, gdy on mówi, że macie nie komentować, chyba że go zrozumieliście, czyli z nim się zgadzacie, bo jeżeli ktoś się z nim nie zgadza, to po prostu go nie rozumie. <laughs>
Jedziemy trochę dalej. Pamiętajcie, a propos hejtu. Osoba, która ma fajne życie, która miała mm, fajne dzieciństwo, która miała taką bliskość od, od, od rodziców, która była dobrze wychowana, nie będzie hejtowała. Nie ma takiej opcji. Ta osoba nigdy nie nagra filmu, w którym się z kogoś wyśmiewa. Tak po prostu nie będzie. Tak mówi psychologia.
Gdy on mówi o hejcie, to jemu chodzi po prostu o ludzi, którzy wyrażają swoją opinię, która nie jest zgodna z nim. Dlatego tak, ja, ja to miałem słabe dzieciństwo, mama mnie biła laczkiem, tata skakał po łbie, no i dla, dlatego teraz nagrywam o was film. Nie dlatego, że mam swoją opinię i chcę ją wyrazić, tylko dlatego, że mnie bili paskiem po łbie.
Tak mówi psychologia. Więc pamiętajcie, że, że jeżeli ktoś hejtuje, to oznacza, że w jego życiu musiało się coś wydarzyć, coś złego. Innej opcji nie ma. Ja do tej pory nie potrafię zrozumieć, jak można nagrywać filmy hejterskie i wyśmiewające się. Nie ogarniam tego.
Jak można wyrażać swoją opinię publicznie? Ja, ja, ja tego nie ogarniam.
To jeszcze jedna rzecz do tych osób, które tak bardzo lubią nagrywać o innych. Mówię tutaj o tych hejterach, którzy uważają się za kanały komentarzy w Polsce. Uważam, że takiego kanału w Polsce nie ma.
Czyli tutaj sugeruję, że każdy kanał komentarzy to po prostu kanał hejterski dalej.
Są tylko kanały zajmujące się hejtem i krytyką.
Commentary, czyli angielskie słowo, angielska definicja. An expression of opinions or offering of explanations about an event or situation. A na pewno wszystko zrozumieliście, dlatego mam dla was Google Tłumacz, proszę bardzo. Czyli wyrażanie opinii lub wyjaśnienia zdarzenia lub sytuacji. To, że ktoś wyraża negatywną opinię na wasz temat, nie oznacza, że nie jest kanałem commentary. Dobra, mniejsza.
Więc dla mnie to są kanały hejtari. Po prostu.
<laughs> Ej, ja w sumie mogę się nazywać hejtery, dobra. Od dzisiaj jestem kanałem hejtery, więc mówcie na mnie naczelny hejtery. Ale ja ogólnie zauważyłem, że w Polsce większość widzów oraz youtuberów odbiera nagranie o nim film jako automatyczny hejt, że nie wiem, nienawidzę go czy coś tego typu. I ja tego nigdy nie zrozumiem. Na przykład nagrałem film y, o tam piosence Friza i skomentowałem, wyraziłem swoją opinię, co tam myślę, pośmiałem się. To nie oznacza, że ja go hejtuję i go nienawidzę. No, no, no proste.
Śmieszy ta nazwa.
No to, to mam do was taką prośbę, zanim w ogóle cokolwiek nagracie, nie tylko o nas, bo o innych też chcecie, bo oczywiście no, wiem o tym, że tak jest.
Wow, co ty człowieku nie powiesz? No ja pierdzielę, kanał commentary chce nagrać o kimś oprócz ciebie? No niemożliwe.
To, to zastanówcie się naprawdę, bo nagrywanie filmu o kobiecie w ciąży i wyciąganie po prostu jakichś rzeczy tylko i wyłącznie dla waszego fejmu, dla subów, dla wyświetleń, dla pieniędzy, no, mam ochotę użyć niecenzuralnych słów, ale jest.
Skurwysynem? Skurwysyństwem jest to, że używasz swoją kobietę w ciąży dla wyświetleń.
Kobieta w ciąży potrzebuje po prostu mega spokoju.
Dobra, nareszcie się z czymś zgodzę, no bo tutaj ma rację, kobieta w ciąży powinna mieć spokój. Dlatego pomogłoby, gdybyś nie wsadzał jej w twarz kamerę, wiedząc, że jesteś kontrowersyjnym kanałem, to nie zostanie do końca słodko i miło odebrane, tak jak na przykład ciąża Sylwii Przybysz, no bo jesteście kanałem kontrowersyjnym, który używa ciążę dziecka i koronawirusa w tym samym tytule. Mniejsza, nie, koniec.
A wasze filmy mogą spowodować, że tego spokoju nie będzie, że będzie stres i naprawdę mogą doprowadzić do czegoś bardzo niefajnego.
Czy to jest groźba? Nie nagrywać o nich filmów, bo ona jest w ciąży? Co, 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 co to w ogóle ma być? No my możemy robić cokolwiek, co chcemy, zabijemy psa na filmie, ale, ale spoko, bo ona jest w ciąży. Znaczy to, to jest taki ekstremalny przykład. Ale wiesz, co by zagwarantowało spokój jakby jej w ciąży? Nie nagrywanie codziennych TikToków z progresu jej brzucha, nie nagrywanie clickbaitowych filmów o ciąży, tylko może, nie wiem, co miesiąc nagrywać progres ciąży, o.
Więc dostajemy wiadomości typu włączcie komentarze, nie możecie ukrywać się przed krytyką. A co mnie obchodzi wasza krytyka?
Co mnie obchodzi to, że ktoś będzie mnie krytykował? Od tego mam rodzinę, od tego mam dobrych znajomych, od tego mam przyjaciół. Jeżeli masz ochotę mnie oglądać, to mnie oglądaj. Jeżeli nie masz ochoty mnie oglądać, to idź sobie do kogoś innego. I tyle. I zostaw to po prostu.
Jeżeli ty nie masz ochoty oglądać e, opinii innych ludzi o twoim kanale, to tego nie rób, widzisz? Takie proste, nie?
Jeżeli ci się podoba, to zostań tutaj. Zapraszam ciebie. Będzie bardzo fajnie, będzie przyjemnie. Czasami się pośmiejemy, czasami będzie trochę bardziej smutno. Ale nie, nie obchodzi mnie krytyka osób, które są dla mnie całkowicie obce. Skąd ja mam wiedzieć, czy ty na przykład, ty, który mnie krytykujesz, czy ty nie jesteś złą osobą? Czy ty na przykład, nie wiem, kurczę, może kogoś bijesz, może, nie wiem, bijesz swoich bliskich, czy robisz jeszcze gorsze w ogóle rzeczy.
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie. Jeżeli ty go krytykujesz, to chłopie, ty, ty normalnie zamordowałeś pół miasta. <laughs>
I ja mam się ciebie słuchać? Nie, ja będę się słuchał tych, których znam i to z, z dużą chęcią. Więc
Zgaduję, że te osoby, które on teraz zna, to są zapewne ludzie, którzy na wszystko odpowiadają mu tak, no bo tych ludzi, którzy mieli inną opinię niż on, pewnie już odepchał z życia, tak samo jak odpycha komentarze, dlatego wyłącza komentarze i nie zgadza się z opiniami innych ludzi. W takiej szybkiej konkluzji, jeżeli ty, dokładnie ty to teraz oglądasz, to chłopie powiem ci jedno, za niedługo będziesz miał dziecko, weź się nim zajmij lepiej niż kanałem oraz hejterami. Dziękuję, do widzenia. A nie błaznuję przed tą kamerą, dobra, mniejsza, ale ja naciągnąłem to dziesięć minut, ja pierdzielę. <laughs>
Tak mówi psychologia.